Dziś jutro kończymy klip do najnowszego singla ekipy. Jest dużo pracy, a ja się trochę martwię, bo nie mam w ogóle kontentu do filmów, serio. Już minął tydzień od zeszłego, od poprzedniego filmu, a ja w sumie nic nie mam. Nic totalnie, więc nie wiem, ten film najnowszy będzie jakoś bardzo, bardzo, nie wiadomo kiedy. Niestety, ale no kurde, ta pandemia jest posrana. Nic się nie da robić, wszystko jest pozamykane, nie da się nigdzie jechać. Nie wiem, Nowciak spadł na mega zajebisty pomysł, lećmy na Islandię, bo wulkan tam wybucha. Nie da się, bo